Witam. Dzisiaj będzie o też o egregorach, ale jak, bo to jest pewne niezrozumienie tego, co ja mówiłem, tych egregorów i tego wszystkiego. Teraz, co to są te egregory? To są tak zwane myśl, myślokształty i to wszystko jest zrobione z tego. Są, w sumie to są dwa rodzaje, pierwotne i wtórne. Człowiek jest pierwotnym i Bóg też jest pierwotny. Ale ludzie mogą zrobić yy, te egregory yy, po prostu wtórne. I to się po prostu można powiedzieć, że to też się nazywa magia. Miałem inaczej zacząć, ale to muszę inaczej, bo to miałem tak zabawnie mówić o tym, ale, ale po prostu po, powiem, jak, jak są yy, te egregory yy, tworzone. Yy, jak, bo to mówi się, że egregor, sumienie też jest niby egregorem, ale mówi się, że moralność, sumienie, to też tak można powiedzieć, że to jest to. Tak samo jakby mówić, że niedźwiedź ma białe futro. Dlatego, no i każdy widzi, że ma białe. Chociaż to też nie jest tak do końca, że wszystko, co się widzi, to takie jest. Bo na przykład widzimy, że Słońce krąży dookoła Ziemi, a teoretycznie czy praktycznie tak nie jest. No, różnie to tam jest. Jedni mówią, że tak, drudzy, że tak, zdania są podzielone, nie będziemy w to wnikać. No ale różnie to może na to postrzeganie świata patrzeć. I tak samo jest z tym futrem niedźwiedzia białego. No jedni mówią, że przez to jest białe, że ma w środku włosów, yy, yy, prawda, to powietrze, no i przez to jest białe. A drudzy mówią, no nie, białe jest przez to, że, yy, że śnieg jest biały, żeby się w, tocz-, w otoczenie, yy, prawda, wtopić. To jest tam jakiś dobór naturalny czy stworzony, no już mniejsza o to, jak to powstało, ale że tak jest. No i to i to jest prawdziwe, chociaż teoretycznie oba się wykluczają. Ale gdy spojrzymy szerzej, no to, to może być po prostu i tak, i tak, i to się nic nie wyklucza. Tak jest. I teraz z tymi egregorami tak samo jest, bo się mówi, że co, co się stanie na świecie, to musi mieć, yy, no to oni na przykład pokazują ci, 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 co rządzą światem, to w bajkach, we filmach, No i że to tak będzie. Czasem jest, czasem nie jest. No ale, bo że takim sumienie każe. No to, to też tak jest, no też tak jest, no ale przecież to sumienie też nie jest oderwane od świata. Ono też jest w świecie i ono po prostu tak się, tak się stworzą, tworzą egregory i oni po prostu tworzą najpierw bajki, no tak, w bajce coś pokazują i później tworzą jak gdyby to w rzeczywistości. Bo oni, oni tworzą jak gdyby tego egregora. Od, i oni po prostu najłatwiej stworzyć z bajek. W bajce coś tam jakiś tam dać i później to i w realnym świecie wytwarzają tego jak gdyby, chociaż egregora, bo to nie, tego egregora jak się wytworzy, to nie, nie jest istotne, że go się wytworzy w realnym świecie, czy na przykład się we filmie, czy się zapisze w książce. Jak już ono raz powstał, to się może rozrastać, no nie musi, ale, ale może co to też pada. I, i, i to o to chodzi, że i, i, i to o to chodzi, bo yy, tam jak się mówi, że w tym filmie jak było Matrix pokazane, że to ten déjà vu to był błąd Matrixa. Ale w rzeczywistości to nie jest błąd Matrixa, bo to w, można powiedzieć, że to jest kwintesencja. Sama kwintesencja, sama esencja i to prawidłowość tego Matrixa, że coś się powtarza. Najpierw jest coś małego, później się rozrasta, rozrasta do większych rzeczy. Zależy, jakie tam stworzy, na jakie podłoże się trafi, na jakieś tam inne rzeczy. Jeśli się na odpowiednich ludzi trafi, że oni się po prostu, to ten, jak gdyby ten egregor rozbuja jakąś dawkę, można powiedzieć, albo to jest najpierw mały, później się stworzy większy, mały, większy, mały, większy. I się tak rozrasta. Że raz jest taki, raz jest taki, bo jak on się tutaj jak gdyby zmniejsza, to on się w tym świecie drugim rozrasta i później tam się zmniejsza, to się rozrasta, tam się... No i tak. No i tak to jest. To tyle chciałem o tych egregorach. Jeszcze tak, bo tam już skończyć se z tymi egregorami tam yy, już opowiadać. Jesz, ale jeszcze muszę o tym. Jeszcze miałem mówić o tym, jak, jak powstają te egregory. Mówiłem tam o, kiedyś o tych matrycach i te ma, ta matryca to na świecie jest cztery ogólnie, na pewno jest cztery, może i więcej tych matryc, ale ta jedna podstawowa, ta co, co tutaj jest ten byt materiał, o, muszę, muszę ten, muszę podłączyć do ładowania. O Jezus.
Już jestem. I ten, i ta jedna matryca, co, co tutaj nas, to każda jest tak zbudowana, ma jedną cząstkę i ta cząstka, można powiedzieć, no to jest, to nie wygląda tak, bo ona się w trzech wymiarach, w trzech wymiarach jest, ale można powiedzieć, może być w, jak gdyby w trzech wymiarach, ale można też powiedzieć, że ona jest tak jak w tym Matrixie, się, się coś tam napisze na, na monitorze, na monitorze się pisze, prawda? Tak jak w tym Matrixie i jak gdyby to jest ta drukowana matryca, tylko tą jedną cząstką i tylko w dwóch wymiarach. I później ona jest jak gdyby zgniatana i powstaje w tak trzeci wymiar. Chociaż trzeba zaznaczyć, że ta cząstka może być, ona jest tak jakby, no jak atom jest podobna, ale jest jak gdyby w naszej, w naszej przestrzeni jest, jest tylko dwuwymiarowy. W dwóch wymiarach jest i ten trzeci wymiar powstaje przez to po prostu, że tą kartkę papieru, tą matrycę się zgniata jak kartkę papieru i powstaje trzeci. No i, i, i to tyle chciałem powiedzieć. Chociaż tak, ona to może przeskakiwać na inne wymiary, a później tego, no ale to nieważne. Yy, A jeszcze mało tego, ta cząstka tworzy, no jest trzy matryce, bo tam została zbudowana i te trzy matryce są jak gdyby ze sobą sprasowane. O, i trzy matryce, trzy, cztery tamte matryce, już teraz to już są cztery, bo jedną matrycę udało się zrobić, w, no można powiedzieć, trzy matryce, bo jedną się, cztery, bo jedną się udało zrobić w tej galaktyce. Matryce na, no, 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 no jest. O tym chciałem powiedzieć chyba wszystko. O tym, o tym, że mówiłem, o tym nie będę gmatwał. Tak, na dzisiaj wszystko. Postaram się częściej, ale no różnie to tam mi też z tym czasem jest. Jestem nieprzytomny, to bym niewyspany wieczorem, no to jakiś, no i po prostu nie mogę częściej. Do widzenia.